No siema. Dzisiaj mamy na podnośniku tego Passacika Moto MGR-a. No i tak zrobimy sobie taki mały rekonesans. Co tutaj w tym kurwa Passacie patologowskim siedzi? Tytyj. Urwana obejma baku. Widać ślad, że nie ma. Ta już też przekorodowana. No, lepiej do pełna nie tankować. Idziemy dalej. Tu już widzę, częściowo przewody hamulcowe były zmieniane z tyłu. Jakaś miedź tu jest położona. Także coś tu już ingerowane było. To mnie kurde rozpierdala. Patrzcie na takie, jakie łaty powkładane. Na nity, ja pierdolę. Dawno czegoś takiego nie widziałem. A no cóż, ratują się ludzie jak mogą. Nie wiem, czy to ty, MGR, tak zrobiłeś te łaty? Przyznaj się tutaj, kurwa. Tutaj gdzieś też jest jeszcze jedna łata. Taka o. Też na nity przypieprzona. Gdzieś tu była jeszcze druga chyba. Wcześniej, a tutaj taka większa. No. Też pięknie wstawiona, ale tu już na wkręty. Ciekawe, czy z dywanikiem skręcone. O, z katalizatora nic nie będzie. MGR to cwaniak. Zabezpieczył się, kurwa. No tak. Przecież nie będę tego... Tam u góry kłódka jest, nie będę teraz klucza dorabiał. No dobra, katalizator ci odpuszczę, niech ci zostanie tam. Tak się zabezpieczyłeś, to niech ci będzie. Dobra, teraz tak. Mówiłeś, że coś stuka. Nie wiem, czy to będzie słychać na nagraniu. Przekładnia kierownicza ma luz i już zaczyna cieknąć. To wszystko spod gumy, spod drążka wycieka. Także przekładnia już zaczyna cieknąć. Czekaj, może tu się jeszcze da ograć. O, chyba nie bardzo tam. Chyba się nie da ograć. Nie, tu nie ogram tego, ale przekładnia kierownicza już puszcza. I ona ma góra luz tutaj, luz już i dlatego ci coś stuka. Także któregoś dnia poleci płyn do wspomagania i tyle będzie. Nie wiem, czy ty byś chciał to regenerować, czy nie. Ale tak z tej strony niby jest sucho, ale też jak się posłucha, to Tu o wiele mniej, nawet nie słychać. Tam z tamtej strony stuka ta przekładnia. Także takie masz nieciekawe informacje. Tutaj też inwencja twórcza. Nie wiem, czy to twoja robota. Najebane nitów, kurwa, dookoła. No ale co? Lepsze to niż nic. Wiadomo, nie? No, także tu musisz podjąć decyzję, co robimy z tą przekładnią. Bo żeby zmienić te przewody hamulcowe, ja i tak muszę wózek zrzucić. Znaczy, może nie całkiem zrzucić, ale obniżyć go. Także musisz podjąć decyzję, czy przy okazji robimy przekładnię kierowniczą, czy odpuszczamy temat. No bo jak inwestować w te przewody, w to wszystko, no to nie wiem, to musisz sobie przemyśleć to. Wysyłam ci to nagranie i przemyśl, czy robimy, czy nie robimy, co robimy. A co do tej przekładni jeszcze, jakby chciał to robić, to powiem ci, nie wiem, czy to będzie widać, spróbuję to ci nagrać. Tam idą... Czekaj, śrubokręt wezmę nogi. Tam. O, tu, tu, tu. To są przewody od wspomagania, nie? Wkręcane w przekładnię. One są strasznie skorodowane. Nie sądzę, żebym ja ich był w stanie odkręcić w całości, powiem ci. Ten jeden jest skorodowany, drugi jest tam z tyłu, ale go nie nagram, bo nie ma dojścia, wiesz. Tu jest, te przewody są skorodowane. Jak boję się, zacznę tą śrubą, tą nakrętką kręcić, po prostu się urwie tutaj ten przewód. Także taka sytuacja, jak coś jeszcze jest. No i dobra, decyzja jest. Gadałem z właścicielem. Passata przekładni nie robimy kierowniczej, tylko robimy same przewody hamulcowe. A ty kurwa. Także se obniżę wózek. Odkręciłem przekładnię, żeby została na aucie. W sensie obniżymy sobie ten cały wózek, żeby było lepsze dojście do przewodów hamulcowych. Ja wiem, że nie trzeba, ale mi będzie wygodniej, no po prostu, żeby to zrobić jakoś, żeby miało ręce i nogi. No i sekund 5. Można sobie to obniżyć trochę. No i dobra, zaczniemy sobie od tyłu. Tu jest korektor hamowania siły na tył. Tamte przewody są od tego korektora już bezpośrednio do kół zmienione. To już nie będziemy ich ruszać, bo są w miedzi. To po co? Tu sobie odcinamy, bo to już szrot jest. Teraz te trzeba powykręcać sobie.
Właśnie Passat się wykrwawia. O, dobrze, chociaż się chcą odkręcać. Tu już puścimy se do przodu miedziankę. Dobra, se to odkręcę. No, tu mamy odkręcone te przewody na przód, co idą. Znaczy do tyłu, z przodu do tyłu. To będziemy je wywalać. Tutaj, jak mówię, już jest puszczony nowy przewód, jeden i drugi. Ktoś już tu był. Te przewody też tu są wymienione na nowe. Także tutaj dookoła też idzie już miedzianka. Tam nas interesują te przewody tutaj. O, te właśnie, co idą tu i tam do przodu pojazdu. To sobie będziemy je zmieniać. Te właśnie przewody, o, całość. No i dobra, poczekamy, aż się wykrwawi do miseczki, bo żeby nie zababrać podłogi za bardzo. Tu mamy poodpinane do końca i one se idą tam do góry. O, cyk, wyostrzy czy nie? O, tam do góry one se idą. Będziemy je wyciągać zaraz, jak się wykrwawi tylko. Nie chcę mi, żeby mi hydrol po łapach leciał. No dobra. Tutaj już mamy częściowo położoną miedź. Trzy przewody zmienione. Jeszcze jeden trzeba dołożyć. Trzeci jest tam, tam daleko, daleko, to wam nie pokażę. Ale widać, że wychodzi tu z boku. Tu i mamy tak. Lewy tył, prawy tył. Lewy przód mamy puszczony. Tutaj wychodzi, to się potem zarobi elegancko. No. Dobra, lampę trzeba wyłączyć, bo siada już. No, a od spodu <laughs> wygląda to wstępnie tak. Sobie porozciągałem lewą, prawą stronę. Jak tam sobie poukładam przewody, to sobie rozciągnę, wyprostuję i będę zarabiał tutaj kolejno do każdego koła. A, ale najpierw sobie wyprowadzę jeszcze na tą stronę, na przód. Ten przewód jeszcze. Jak sobie wyprowadzę te przewody, to będziemy to wszystko układać, zarabiać i podpinać. Bo tutaj tak jak pokazywałem, tu jest też tak cyk. Te przewody też trzeba będzie zmienić, te krótkie. To potem. No ale tak to wygląda na tą chwilę. Takie druciarstwo.
No ale reszta to chyba już jutro, bo już naprawdę mi się nie chce. Dzisiaj takie zamieszanie, że więcej jeżdżenia, załatwiania spraw niż tej roboty. Także takie mamy, kurwa, serpentyny pod spodem na tą chwilę. No, będziemy jutro walczyć dalej z tym tematem. Tym MGR-owskim tematem.